Ależ szykuje nam się piłkarskie święto. Od pierwszego gwizdka dzieli nas już tak niewiele. Zostańcie Państwo z nami. Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie, już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich. To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz. Dzisiejszy mecz komentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś wspólnie oglądamy mecz o punkty w najbliższej naszym sercom lidze, Ekstraklasie. Raków Częstochowa mierzy się z Lechią Gdańsk.
Tomku, przedmeczowe analizy i prognozy można snuć bez końca, ale najważniejsze jest zawsze to, co wydarzy się już na boisku. Tak więc oglądajmy.
I mamy jedenastkę Rakowa Częstochowa.
Ustawiając drużynę w formacji 3-4-2-1, sztab szkoleniowy chce zdominować środek pola. Linia pomocy musi dziś dobrze wywiązywać się ze swoich zadań, jeśli chcą osiągnąć korzystny wynik.
Oto skład, w jakim rozpoczyna Lechia Gdańsk.
Drużyna przystępuje do meczu w ustawieniu 4-5-1 z ofensywnie nastawionym środkiem pola. Kluczem do wygrania meczu ma być dominacja właśnie w tej strefie.
Thank you. Enjoy the game.
Bomba w górę! Gramy! Tracą piłkę częstochowianie.
Raków ma sporo przestrzeni w bocznej strefie boiska. Ależ to teraz zrobił! Świetna intuicja w obronie. Świetnie teraz to rozprowadzają. Lechia Gdańsk ma rzut rożny. Posyła piłkę pod bramkę. Źle teraz było to rozegrane. Ależ teraz kapitalny timing w obronie. Może być bardzo groźnie. Uwaga, chyba będzie gol! Gol! O lala! Ryzykował tym wolejem, ale opłaciło się! Palce lizać! Wznawiamy więc grę po pierwszej bramce w tym spotkaniu. Zoran Arsenić. Tudor. Dobrze, pod polem karnym rywala. Cierpliwie czekają na okazję. No naprawdę niewiele teraz zabrakło po tym strzale głową. Ładne uderzenie, ale obok słupka.
Tomku może trochę źle ułożył ciało w końcowej fazie, bo dobrze trafił w piłkę i wydawało mi się, że to musi wpaść.
Spójrzmy, co zrobi Raków. Są na połowie rywala. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. Uwaga, strzał w kierunku bramki. Ależ parada! Wyciąga się jak struna. Nie pozwala piłce wpaść do siatki. Wrzutka w pole karne. I znowu przepychanki w polu karnym. Kolejny korner.
Musi interweniować lepiej. Tudor. Zoran Arsenić. Jean Carlos. Dobre, przemyślane zagranie. Dobry przechwyt. Akcja szybko się kończy.
Pewna i skuteczna gra w obronie. Akcja ucięta, zanim na dobre się rozwinie.
Ma teraz przestrzeń na skrzydle, może pociągnąć. Lechia ma out.
W ostatnich 15 minutach gra przebiega pod dyktando miejscowych, ale mimo sporej przewagi czy
Poprzeczka, bramkarz musi mieć trochę szczęścia. I bramka! Lechia podwyższa prowadzenie do 2 goli. Odskakują na bezpieczną odległość.
Mamy powtórkę. Dobra, szybka reakcja i świetne ustawienie pozwalają sprawnie dobić tę odbitą piłkę. Co za pewność w wykończeniu.
2-0. Gramy dalej. Svarnas. Rakowiczan. Zoran Arsenić. I Raków bez piłki. Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. Korner dla Lechii. Zagrywa teraz piłkę w szesnastkę. Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu. Czyli już wiemy. W związku z przestojami mecz potrwa 2 minuty dłużej.
Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Realizator prezentuje nam liczby dzisiejszego występu tego napastnika. No cóż, wygląda marnie.
Jest praktycznie niewidoczny w ataku, nie wnosi nic do gry drużyny, co niestety odbija się na ich wyniku.
Rozpoczynamy grę w drugiej połowie. Mam nadzieję, że w szatni Rakowa padło kilka mocniejszych słów, które zmobilizują drużynę do lepszej gry po przerwie. Jean Carlos. Czy wykorzysta teraz fakt, że na skrzydle zrobiło się luźniej? Podręcznikowa wprost interwencja w polu karnym. Ależ teraz podanie w uliczkę. Gol, proszę Państwa! Gol! Tym trafieniem daje nadzieję swojej drużynie. Proszę Państwa, jeszcze jedna bramka i będziemy tutaj mieli remis.
W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki. Ale trzeba podkreślić, jak dobry był to strzał. Piłka idealnie siadła na nodze i pomknęła do bramki jak rakieta. Fantastyczne uderzenie.
Jest 2-1 i ruszamy od środka. Lechia w dobrze zapowiadającym się ataku. Tracą jednak piłkę. Teraz muszą popracować w obronie. To chyba wpadnie! Jean Carlos. Ivi Lopez. Czy trafi? I gol! Niewiarygodna seria. Dwie bramki w krótkim odstępie. Mamy remis.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. To trafienie to była czysta formalność. Krótki dystans i bez większych problemów kieruje piłkę do siatki bramek.
Jeszcze niedawno nie postawiłbym na nich złamanego szeląga. Uparcie dążyli jednak do wyrównania i dokonali tego. Ma dobre opcje do rozegrania. Raków może próbować akcji skrzydłem. Dobrze się to zapowiada. Rzut rożny. Raków będzie miał za chwilę okazję do objęcia prowadzenia. Sztab Lechii sięga do ławki rezerwowych. Dośrodkowanie w szesnastkę. Doskonała interwencja. No, mogło być groźnie, ale fantastycznie się ustawia. Zatrzymuje tę centrę z rogu. Dośrodkowuje w pole karne. I zdobywa piłkę. Teraz tylko dobrze to rozegrać. No nie, nie. Takim strzałem nic nie wskóra.
Brakowało kilku ładnych metrów.
Dobrze się to zapowiada.
Would the owner of a silver hatchback with the registration GR21 LJJ please contact your nearest security guard?
Częstochowianie tracą teraz piłkę. To było dobre podanie.
Thank you.
Rozpoczynamy ostatni kwadrans tego meczu. Jest już na połowie drużyny przeciwnej. Ma kilka opcji w zanadrzu. Nie, nieudana ta akcja. Teraz muszą walczyć o odzyskanie piłki. Budują akcję, są coraz bliżej. Jeśli teraz strzelą, chyba nie wypuszczą wygranej z rąk. Udana interwencja przy dośrodkowaniu. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem.
Ma teraz sporo wolnego miejsca na skrzydle. Doskonała postawa w obronie. Daremnia groźnie zapowiadającą się akcję. Bardzo dobre podanie. Było mocno, ale i było niecelnie.
Zupełnie nieudane to uderzenie. Można powiedzieć, że oddał piłkę rywalom za darmo.
Będą zmiany. Lechia sięga po rezerwy. A więc już wiadomo, jeszcze 2 minuty będziemy oglądać zmagania na boisku. Przed Rakowem jeszcze jedna, być może ostatnia, okazja na strzelenie zwycięskiej bramki. Udana teraz obrona tego strzału. Raków wznawia grę z narożnika boiska. Gdyby teraz strzelili, rywal już chyba nie zdąży wyrównać. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Niezbyt pewnie wybił piłkę. Bomba w górę. Gramy.
Może być bardzo groźnie. Uwaga, chyba będzie gol! Dobrze, pod polem karnym rywala. Cierpliwie czekają na okazję. Uwaga, strzał w kierunku bramki. Ależ parada! Wyciąga się jak struna. Nie pozwala piłce. Poprzeczka. Bramkarz musi mieć trochę szczęścia. Ależ teraz podanie w uliczkę. Czy trafi? I gol! Niewiarygodna seria. Dwie bramki w krótkim odstępie. Mamy remis. Bomba w górę. Gramy. Może być bardzo groźnie. Uwaga, chyba będzie gol! Dobrze, pod polem karnym rywala. Cierpliwie czekają na